Dzień dobry, witam Państwa w imieniu zespołu Impuls. Jan Brzechwa napisał chyba najpiękniejsze wiersze dla dzieci. Kolejne pokolenia poznają przygody Samochwały, Kłamczuchy, Lenia. Rozbawieni do łez wczytujemy się w utwory Kłamczucha, Dwie gaduły czy Dziura w moście. Uczniowie w szkole chętnie czytają i inscenizują znane wiersze naszego poety. Kiedy po raz kolejny przypominamy sobie wiersze Brzechwy, tak samo się nimi zachwycamy. Podziwiamy doskonały język pełen humoru, bogaty i barwny. Ile fragmentów utworów pamiętamy do dziś? Wspólnie przypomnijmy sobie najbardziej znane utwory Jana Brzechwy. Dla najuważniej słuchających na końcu przewidzieliśmy drobną niespodziankę. Zapraszam.
Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wielką szkoły latają samoloty. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu i nawet jak nie kłamie, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Jest wesele, już się razem wieje, a przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczętami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Każdy z nas lubi się chwalić, głównie sobą, swoimi osiągnięciami, szóstkami, nowym komputerem. Czasami jest to wręcz pożądane, jeśli na przykład szuka się pracy lub reklamuje jakiś produkt. Często jednak budzi niechęć sąsiadów, kolegów czy rodziny. Nikt nie lubi biednej samochwały.
Samochwała w kącie stała i wciąż tak opowiadała.
Zdolna jestem niesłychanie. Najpiękniejsze mam ubranie. Moja buzia tryska zdrowiem. Jak coś powiem, to już powiem. Jak odpowiem, to Roztropnie, w szkole mam najlepsze stopnie. Śpiewam lepiej niż w operze, świetnie jeżdżę na rowerze. Znakomicie muchy łapię, wiem, gdzie Wisła jest na mapie. Jestem mądra, jestem zgrabna, wiodka, słodka i pobawna. A w dodatku daję słowo, mam rodzinę wyjątkową. Tato mój do pieca sięga, moja mama taka tęga, moja siostra taka mała, a ja jestem samochwała.
Brzydko jest również skarżyć wciąż na innych. Taka osoba, która to robi, jest...
Skarżypytą!
Piotruś nie był dzisiaj w szkole. Antek zrobił dziurę w stole. Wanda obrus poplamiła, Zosia szyi nie umyła. Jurek zgubił klucz, a Wacek zjadł ze stołu cały placek.
Któż się ciebie o to pyta?
Nikt. Ja jestem Skarżypyta!
Małe dzieci zadają mnóstwo pytań, na które nie potrafimy lub nie chcemy odpowiedzieć, bo są one kłopotliwe. Odpowiadamy wówczas, jak dorośniesz, to się dowiesz. Niekiedy mama mówi, idź do taty, nie mam czasu, a tata, idź do mamy, naprawiam samochód. I co wtedy? Posłuchajmy, jakie pytania zadaje bohater wiersza i do czego to może doprowadzić.
Na ulicy Trybunalskiej mieszka sobie Staś Pytalski, co gdy tylko się obudzi, pytaniami dręczy ludzi.
W którym miejscu zaczyna się kula? Co gotują dla deser dla króla? Ile kroków jest do Powiśla? O czym by myślał stół, gdyby myślał? Czy lenistwo na łokcie się mierzy? Skąd wiadomo, że Jurek to Jerzy?
Kto powiedział, że kury są głupie? Ile much może zmieścić się w zupie? Na co łysym potrzebna łysina? Kto indykom guziki zapina? Skąd wiadomo, skąd się biorą bruneci na świecie? Ile ważą dwa kleksy w kajecie? Czy jaskółka potrafi być krową?
Dziadek już od roku siedzi i obmyśla odpowiedzi. Babka jakiś czas myślała, ale wkrótce osiwiała. Matka wpadła w stan nerwowy i musiała zostać w domu. Ojciec zaś poszedł po rozum do głowy i kiedy powróci, nie wiadomo.
Podobno małe kłamstwo nie jest szkodliwe. Czy aby na pewno?
Proszę pana, proszę pana, zaszła u nas wielka zmiana. Moja starsza siostra Bronka zamieniła się w skowronka. Siedzi cały dzień na boku i powtarza: kuku, kuku.
Pomyśl tylko, co ty pleciesz! To zwyczajne kłamstwa przecież!
Proszę pana, proszę pana, rzecz się stała niesłychana. Na podwórku u sąsiada zamiast deszczu dziś padała orężada, a w dodatku całkiem sucha.
Fe, nieładnie! Fe, kłamczucha! To nie wszystko, proszę pana. U stryjenki wczoraj z rana abecadło z pieca spadło, całą pieczeń z rondla zjadło, a tymczasem na obiedzie miał być lew i dwa niedźwiedzie.
To dopiero jest kłamczucha.
Proszę pana, niech pan słucha. Po południu na zabawie utonęła kaczka w stawie. Pan nie wierzy, daję słowo, sprowadzono straż ogniową. Przecedzono wodę sitem, a co ryb złowiono przy tym?
Fe, nieładnie! Fe, kłamczucha!
Niektóre osoby mają szczególne predyspozycje do nadmiernego gadania. Przysłowie mówi, mowa jest srebrem, a milczenie złotem. Co z tego, jeśli milczenie jest torturą zbyt trudną do pokonania? Zobaczymy, jak z gadaniem radziły sobie bohaterki kolejnego utworu.
Ponoć dotąd ziemski paweł nie znał jeszcze takiej gaduł, jak dwie panie, Madalińska z Gadalińską z miasta Młyńska. W domu, w sklepie czy na rynku, językami tak jak w młynku. Mielą wciąż bez odpoczynku, każda gada byle długo, a gdy zasną, nawet we śnie rozmawiają jednocześnie.
O tym, co się z wiatrem dzieje, wtedy kiedy wiatr nie wieje, że na poczcie wybuchł pożar, że się mydlarz z praczką pożarł.
Że aptekarz stał pryszczy, sędzi nie noż się błyszczy, że kokoszka sąsiadki zniosła cztery jajka w kratki.
Życiu sesna z Piaseczna okazała się srieczna, bo kuzynka Sierocinka zamiast córki miała synka, po czym właśnie znikła z Młyńska Ciechocińska Madalińska.
Madalińska rada gada i Gadalińskiej opowiada. Kto dlaczego, jaki koto, a sąsiedzi spać nie mogą, krzyczy piekarz.
Moje panie, czas już skończyć te gadanie.
Doktor także lubi ciszę, do milicji skargę pisze. Przyszła władza, jak to władza, upomina i doradza.
Dość już pani Madalińska! Dość już pani Gadalińska, bo wyjadą panie z Młyńska.
Lecz to dla nich rzecz nie nowa, niechaj wobec nich się schowa cała Rada Narodowa. Gadalińska Rada gada, Madalińskiej opowiada.
Mówią bardzo moja pani, że na wiosnę będzie taniej, a po drugie, że w lecie będzie wojna, a po trzecie, że się wszystko jeszcze zmieni, jak śnieg spadnie na jesień.
Tak już 7 lat bez przerwy, wszystkim w mieście szarpią nerwy. Dwie podkarki, Madalińska z Gadalińską z miasta Młyńska.
Ple, ple, ple!
Pla, pla, pla!
Ple, ple, ple!